Wow, jedziemy, życie mam jak tekst, ja ustalam treść, nie wiem, jak to jest, że wiem, mamy wielki dar, dał go nam nasz Pan. Życie to jest rap, o tak, ja przepisuję teksty, które dyktuje mi Duch Święty. Będziemy zbawieni, jeśli posłuchamy treści. Nie po to to jestem tym raperem, żeby kopiować Ewangelię, ale rapuję dziś do ciebie, żebyś otworzył Pismo Święte. Zasób słów masz ubogi, gdy nie dotykasz książki, pomyśl, nikogo w rapie nie zaskoczysz. Kroki trzeba je stawiać, żeby iść przed siebie. Modlitwa jest wyspą, dla której możesz się rozejrzeć. Kim jest raper, gdy nie umiem pływać w bitach? Tym czy ryba, która splątała się w sidłach. Czyli czytaj pisma, módl się i módl, powtarzaj, ćwicz flow i pisz teksty, to podstawa. Nie wiem, jak to jest, że wiem, mamy wielki dar, dał go nam nasz Pan. Życie to jest rap, o tak, po drugie przyjmuj ciało, które daje Jezus. Bez tego dajesz ciała. Jesteś słaby, jeszcze nie wiesz czemu. Nigdy nie wydasz swojej płyty, kiedy nie będziesz siedział przy tym. Jeśli wierzysz w Boga, a nie chodzisz do kościoła, to jak kocham, jak kocham rap, ale nie kocham rapować. Chłopak, chodź ma Boga, w nazwie, w nazwie On nie umrze za ciebie, ty zuchu. Mark Zuckerberg cię nie wskrzesi, masz tu lekcję, bierz i przepisz. Każdy z nas jest nieśmiertelny, ale nie każdy jest bezpieczny. Jedni będą zbawieni, a drudzy postępni. Jeśli chcesz być wśród pierwszych, to musisz się odmienić. Bo być raperem to nie jest takie łatwe, ale jak posłuchasz Boga to rapu, to będziesz miał zabawę zawsze. Nie wiem, jak to jest, że, że nie wiem, mamy wielki dar, dał go nam sam Pan. Ło, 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 patrz, słuchać, przecież parę pierwszych płyt pomijam, myślałeś pewnie Piotrek przemija pomyłka. Po pierwsze pamiętam prestiż pisania poezji i pięknych pism przeczytanych podczas poszukiwań prawdy pustelni. Po pierwsze pamiętam prestiż pisania poezji. Pewna przemiana przepełniła pamięć pozytywem. Pan pokazał prawdę, przekierając perspektywę pisma. Przejechałem paręnaście pięter potem. Pokonałem paru panów w piekieł, kochałem planetę przemyśl. Przedtem to on stworzył mnie, by mógł pokazywać życia cud. Jest tylko jeden taki, który włada wszystkim tu. On stworzył mnie, by mógł pokazywać życia cud. Kiedy tak płyniesz swoim życiem, trzeba odpocząć na tej wyspie i na spokojnie to przemyśleć, żeby wypłynąć na głębinę, żeby wypłynąć na głębinę. Czyli czytaj pisma, módl się i módl, powtarzaj, ćwicz flow i pisz teksty, to podstawa. To podstawa. Nie wiem, jak to jest, że wiem, mamy wielki dar, dał go nam nasz Pan. Życie to jest rap, o tak. Życie to jest rap. Przejechałem paręnaście pięter potem, pokonałem paru panów piekieł, pokochałem, pokochałem planetę przemyśl. Pozbawił pustnik próżni, postawił. Jest tylko jeden taki Bóg, który włada tutaj wszystkim, to on stworzył mnie, bym mógł pokazywać.